Cześć, witaj! Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak sprawdzić, ile Twoja nieruchomość będzie warta. Cześć, ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomości na rynku Wielkiej Brytanii. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak w parę sposobów można sprawdzić, ile będzie warta Twoja nieruchomość. Jedną z takich rzeczy, którą, e, która jest jedną z najważniejszych rzeczy przy inwestowaniu w nieruchomości i przy strategii, kiedy kupujesz nieruchomość, robisz remont, dodajesz wartości i robisz refinance, to tym kluczowym zagadnieniem jest to, ile jest warta Twoja nieruchomość po dodaniu wartości. Jeżeli tego nie wiesz, to jak możesz policzyć swoje zyski e, w tył? E, I to, jak sprawdzić tę nieruchomość, będzie pewnie zagadką e, <laughs> wieków i e, wielu inwestorów się nad tym zastanawia i wiele informacji i dyskusji e, się przeplata gdzieś na różnego rodzaju forach, ponieważ mm, zawsze trzeba pamiętać, że wycena nieruchomości zależy od jednej osoby, od tego, kto przyjdzie z banku i jak wyceni Twoją nieruchomość. Dlatego mm, można, jest wiele zasad, jak wycenia się nieruchomości, ale to ile ona będzie warta tak naprawdę do końca na sto procent nie będziemy wiedzieć, dopóki ta osoba z banku nie przyjdzie do naszego domu i nie oceni tego, jak, ile jest warta ta nieruchomość. W Anglii można na dwa różne sposoby um, wycenić nieruchomość. Jest to na podstawie czynszu e, i na podstawie tak zwanego bricks and mortar, czyli bricks in mortar, czyli to e, cegły i e, to, co jest między nimi. Nie, nie znam się za bardzo na budowie, e, ale e, wycenę e, Wycena bricks and mortar znaczy tyle, ile są warte nieruchomości tutaj w okolicy. Wyceny na podstawie czynszu są no bardziej komercyjne budynki albo um, budynki takie jak e, większe H M O e, i to na razie zostawimy. Jak zobaczyć, e, ile jest warta Twoja nieruchomość? Po pierwsze, możesz to sprawdzić, jeżeli, to, jeżeli szukasz konkretnej nieruchomości, to możesz to sprawdzić na Land Registry, czyli tam, gdzie wszystkie e, transakcje są, e, wszystkie nieruchomości są e, zanotowane. Płacąc trzy funty za taki, za taki serwis, możesz uzyskać informację o tym, za ile ta osoba kupiła e, tą konkretną nieruchomość, czyli musisz znać konkretny adres nieruchomości i możesz sprawdzić, e, za ile ta nieruchomość została sprzedana e, i kupiona. Drugim takim sposobem jest um, sprawdzenie sprzedanych nieruchomości w Twojej okolicy, czyli na Sold Prices, na Rightmove czy na Zoopli. Możesz sprawdzić, za ile takie nieruchomości w Twojej okolicy zostały sprzedane. Możesz sprawdzić to na konkretnych numerach domu, na konkretnym postkodzie czy też mieście. Um, oczywiście trzeba pamiętać, że te dane są rejestrowane trochę później niż e, ta transakcja zaszła, tak? Czyli to może potrwać parę miesięcy czy tygodni, Dni po e, transakcji. Ale możesz wtedy sprawdzić na przykład na konkretnej ulicy, e, jakie są ceny domów. Warto tutaj pamiętać o tym, żeby zobaczyć, jaki jest stan tych domów, bo to od tego będzie uzależniona ta wycena konkretnego domu, o tym, jaki będzie stan tego domu. Dlatego trzecim sposobem na przykład używanie takich, takich online valuation tools, Mouseprice, Zoopla, różnego rodzaju um, strony internetowe mają, um, mają taką funkcję, że można wycenić na podstawie postcodu swój dom. Oczywiście jest to jakaś średnia cena nieruchomości w tym postcodzie i tutaj trzeba bardzo uważać, bo nie bierze, to narzędzie nie bierze pod uwagę tego, jakie, jaki jest stan tego domu. Też w niektórych dzielnicach są takie miejsca, gdzie na przykład wszystkie ulice są podobnych domów, a są takie miejsca i takie dzielnice, gdzie domy są bardzo zróżnicowane. Część jest terrace, część jest semi-detached, część jest detached i wtedy ujednolicanie tej średniej wartości też jest bardzo ryzykowne. Czwartą taką metodą, którą ja uważam, że jest bardzo dobra, to to, żeby rozmawiać z agentami, czyli nie trzeba do tego ich angażować, nie, nie, nie musimy ich gdzieś zapraszać, ale dzwoniąc do trzech różnych agentów, pytamy się, i na ile by oni wycenili taką nieruchomość na takiej ulicy, taki numer, w takim stanie. Oczywiście oni powiedzą, że muszą do takiej nieruchomości przyjść, bo będą chcieli też zyskać biznes, ale zawsze powiedzą między jakimi wartościami, czyli między sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć albo między sto czterdzieści pięć a sto pięćdziesiąt pięć. Wtedy wiemy mniej więcej, jaka jest cena nieruchomości na tym konkretnej, na tej konkretnej ulicy. Ale biorąc pod uwagę też, jaki jest stan, czyli na przykład nowa kuchnia, nowa łazienka, jaka jest cena e, takiej nieruchomości. Wielu z agentów ma w swoich, w swoich siedzibach ma tak zwanych senior valuations i to są osoby, które od długiego czasu wyceniają nieruchomości i one mają duże doświadczenie i ogrom wiedzy i dobrze jest być w przyjacielskich stosunkach z takimi osobami, bo one powiedzą nam i mogą nam dać dużo informacji o tym, jakie są ceny i jak, jak można wycenić swoją nieruchomość. Oczywiście można zapłacić za zrobienie wyceny. R I C S Valuation to są wyceny, czyli kiedy bank przychodzi do naszego domu, żeby go wycenić, to używa tak zwanych R I C S Valuators i oni przeważnie też często pracują w różnego rodzaju takich dużych agencjach nieruchomości, na przykład w Coventry Connells robi bardzo dużo wycen.
I można za taki, za taki raport zapłacić. Będzie to gdzieś koło trzystu funtów, myślę, gdzie przyjdzie ktoś do naszego domu i wyceni jego stan na teraz. Mam nadzieję, że da Wam to dużo wiedzy i może tak, taki trochę początek tego, jak patrzeć na nieruchomości, jak zacząć. Moim zdaniem, kiedy chcesz zacząć inwestować w nieruchomości i chcesz dowiedzieć się, jakie są war-, jak, jak, jaka jest cena, to powinieneś spojrzeć na Rightmove, na to, jakie są sprzedane ceny nieruchomości, zobaczyć, jaki jest mniej więcej cena w tym postcodzie, w którym szukasz i żeby się zorientować, jakie to są mniej więcej ceny, ale właśnie najważniejsze to jest rozmawiać z agentami i osobami, które na co dzień wyceniają nieruchomości i które mogą nam dać dużo informacji o tym, jakie są ceny w tym konkretnym postcodzie. Mam nadzieję, że byłeś tutaj ze mną do końca i jeżeli masz jakieś pytania na ten temat albo na inny, to zadaj je w komentarzu. Ja zapraszam Cię na mój kanał na YouTubie, na mój fanpage na Facebooku i na kolejne wideo i wskazówki dotyczące inwestowania i wynajmu nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Pozdrawiam Cię serdecznie.